Cześć, witajcie na targach BEiKS Media Show dwa tysiące dwadzieścia trzy, które odbyły się w Warszawie w hotelu Sound Garden. Jesteśmy, a właściwie byliśmy na tych targach ze stoiskiem firmy Sennheiser, na którym zaprezentowaliśmy mikrofony oraz słuchawki oraz inne urządzenia służące tworzeniu treści audiowizualnych. Pokazaliśmy tutaj między innymi rozwiązania dla twórców początkujących, na przykład takie mikrofony jak mobilne M K E dwieście, M K E czterysta czy M K E czterysta czterdzieści. Pokazaliśmy również na naszym stoisku bardziej zaawansowane systemy nakamerowe, między innymi najnowsze E W D P, a także najwyższą półkę, jeśli chodzi o cyfrowe systemy mikrofonowe Sennheisera, tak jak E W D X czy Sennheiser Digital sześć tysięcy. Na naszym stoisku pokazaliśmy również słuchawki, które pomagają w tworzeniu treści audiowizualnych, między innymi takie modele jak Sennheiser H D dwieście, H D dwieście osiemdziesiąt Pro, H D trzysta Pro, H D czterysta Pro. Wystawiliśmy również słuchawki studyjne N D H dwadzieścia marki Neumann, a także monitory studyjne K H sto dwadzieścia. Dziękujemy, że przybyliście tak licznie na nasze stoisko. Dziękujemy za wszystkie rozmowy, które odbyliśmy o sprzęcie, o mikrofonach, ogólnie o dźwięku. Jeszcze raz Wam bardzo serdecznie dziękujemy i mamy nadzieję do zobaczenia w przyszłym roku. Cześć!